W tym materiale zaprezentuję Ci, jak możesz generować tego typu zdjęcia już w kilka minut na swoim komputerze za pomocą sztucznej inteligencji. Nazywam się Daniel, a na tym kanale serwuję dawkę wiedzy odnośnie sztucznej inteligencji, jak i e-commerce. Zaczynajmy!
Dla osób nowych na kanale polecam odebrać darmowego e-booka na naszej stronie o tematach zarabiania. Polecam również rozważyć subskrypcję, a jak macie pytania, uderzajcie mailem lub na Instagramie.
Rynek sztucznej inteligencji rozwija się bardzo dynamicznie, bardzo szybko i takich programów do generowania dostępnych na rynku jest już bardzo dużo. Jeżeli chcesz samemu znaleźć tego typu program odpowiedni pod Twoje preferencje, ja Ci oczywiście pokażę w tym materiale jeden, ale jeżeli sam chcesz znaleźć, sama chcesz znaleźć, wpisz sobie po prostu Headshot AI i tutaj masz masę tutaj możliwości odnośnie właśnie generowania tego typu zdjęć za pomocą swoich selfiaków. Jak takie selfie zrobić, też zaraz tutaj pokażę, jak tutaj generować na podstawie swoich zdjęć takie zdjęcia właśnie w garniturach. Ja na cele tego materiału użyję jednej z aplikacji, która się nazywa dokładnie tutaj Headshots by AI, ale tak jak mówię, możesz tutaj użyć na przykład też takiej aplikacji jak Headshot Pro. Też to bardzo fajnie tutaj wygląda. Ceny są podobne, zazwyczaj jest to kilkanaście, kilkadziesiąt dolarów, w zależności jak dużo tych zdjęć chcesz wygenerować. W przypadku Headshots by AI ja tutaj za 14 dolarów wygenerowałem bodajże 60 zdjęć w 5 stylach, tak? Także wygląda to w taki oto tutaj sposób, że na początek wybieramy sobie nasze style, klikamy sobie właśnie Create Your Photos po założeniu konta. Konto każdy założyć myślę, że potrafi. Podajemy swój e-mail lub logujemy za pomocą Gmaila, klikamy Create Your Photos, czyli utwórz swoje zdjęcia. Tam jest też opcja dla zespołu, więc jeżeli prowadzisz swoją działalność, swoją firmę, czy też chcesz zrobić z kilkoma osobami, kilkoma znajomymi tego typu zdjęcia w garniturach wygenerowane w kilka minut przez sztuczną inteligencję, również jest taka możliwość. Klikamy sobie, jeżeli samemu, Create Your Photos. I teraz po kliknięciu przycisku Continue with Your Photos mamy do wyboru tutaj nasze imię, naszą płeć oraz kolor oczu, czyli wiadomo, wybieramy sobie imię, które nie jest za bardzo potrzebne. Jak podasz inne, też nie ma tutaj problemu, bo wiadomo, że do generowania zdjęć imię nie jest nam tutaj prawidłowe potrzebne. Wybieramy sobie tutaj naszą płeć oczywiście i kolor oczu, czyli niebieski. Klikamy Continue. I teraz najważniejsza w zasadzie opcja w tym programie, czyli musimy wgrać minimum 10 próbek Twoich zdjęć w dobrej jakości. Jeżeli chodzi o mnie, jak ja tutaj to wgrywałem, to zrobiłem sobie po prostu z tej pozycji z biura tutaj screeny siebie jak siedzę i to zadziałało fajnie. Przykład jednego takiego zdjęcia wygląda w taki oto sposób, także wystarczy w prosty sposób znaleźć sobie jakieś na przykład jednolite tło, chociaż wcale też nie musi być, bo tutaj nie jest jednolite, i zrobić sobie 10 zdjęć jakimś dobrym telefonem i wgrać właśnie tutaj i po prostu zaoszczędzamy czas i generujemy szybko te nasze zdjęcia. Także wgrywamy to, następnie klikamy sobie tutaj Continue i generują nam się zdjęcia. Ja Ci teraz przedstawię, jak takie zdjęcia wygenerowane się prezentują. Na koniec materiału zaprezentuję Ci próbki, jak to się właśnie tutaj prezentuje. Także na to, co możemy zwrócić uwagę, to to na pewno, że te próbki są bardzo wygładzone.
Te zdjęcia są takie dosyć bardzo realistyczne moim zdaniem, ale te wygładzenie jest takie, no, wyróżnia każde z tych zdjęć, widać, że to jest troszeczkę jeszcze AI, ale poziom podobieństwa według mnie jest bardzo, ale to bardzo tutaj duży. Wiadomo, sylwetkę tutaj generuje już AI, także tu nie mamy za bardzo wpływu, ale tak, żeby użyć tego do miniaturek, użyć tego do jakichś tutaj zdjęć, uważam, że jest to bardzo, ale to bardzo spoko. Dajcie znać, czy ten materiał był dla Was tutaj przydatny, czy to, co powiedziałem, było dla Was tutaj jakby przyda Wam się, czy skorzystacie z tego programu. Koniecznie sprawdźcie inne materiały. Jest tutaj masa wiedzy odnośnie e-commerce, odnośnie sztucznej inteligencji. Cały czas rozwijam prężnie ten kanał. Jest też inny materiał odnośnie tego typu generowania. Wejdź na kanał i zobacz. Zostaw komentarz, lajka, suba i widzimy się w kolejnym materiale.